W pięknej scenerii opisanej w Ewangelii słyszymy dziś niezwykły dialog Jezusa i Piotra. I tylko wnikliwy słuchacz w pozornie podobnych pytaniach Jezusa dostrzeże różne nieprzypadkowe słowa i niezwykłą dynamikę. Piotr doskonale rozróżniał, że słowo miłować znaczy co innego niż kochać. Kochać, philein, znaczyło obdarzać serdecznym uczuciem. Miłować zaś, agapan, znaczyło obdarzać nie tylko serdecznym uczuciem, ale być zdolnym oddać za Jezusa życie. Dwa razy Jezus pyta Piotra, czy tak go miłuje, że jest zdolny umrzeć za niego. A Piotr odpowiada, że kocha go serdecznie, ale nie tak, by oddać życie dla Jezusa. Za trzecim razem Jezus już nie, nie nalega, obniża jakby poprzeczkę, nie wymagając już od Piotra miłości ponad życie. Zasmucił się Piotr. No tak, bo doskonale wiedział, że Jezus po raz kolejny uznał jego słabość i niedoskonałość miłości. Choć wiemy z późniejszych wydarzeń, że cierpliwość Jezusa nie była daremna. Przyjdzie czas, kiedy ostatecznie śmiercią dla Pana Piotr potwierdzi miłość do Niego. Panie, proszę Cię, daj i mnie wystarczająco czasu, aby mogła dojrzeć moja miłość do Ciebie. Wiem, że już dzisiaj pytasz mnie o miłość do Ciebie, lecz ja, nędznik, nie mogę Ci nic innego powiedzieć, jak tylko to, Panie, Ty wiesz, Ty wszystko o mnie wiesz.